Wymyk to jest słowo, pochodzi od wymykania się, prawda? To myśl, nasz bohater znalazł się w sytuacji takiej bardzo trudnej, próbuje się wymknąć z tej sytuacji, tylko robi to bardzo nieporadnie. Inspiracją do tej historii było opowiadanie Cezarego Harasimowicza. To było 10 różnych historii. W domyśle taki nowy dekalog miał z tego powstać. I tam była właśnie historia dwóch przyjaciół, którzy jechali pociągiem, byli świadkami napastowania dziewczyny młodej i jeden z nich stanął w obronie i został pobity, wyrzucony z pociągu, drugi nie zareagował.
Wypierdalać!
Takie brzydkie słówko znam.
Nie mieszaj się.
Miałem właśnie takie zdarzenie w pociągu, gdzie pijak dosiadł się do przedziału i zaczął wymyślać. Tam siedział jakiś staruszek, z Rosjanie zdaje się. Ja powinienem go wziąć za fraki i wyrzucić z tego przedziału, ale nie, no stchórzyłem no po prostu.
Podobam ci się?
Jurek! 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 Ej, panowie, zostawcie.
Bóg przemawia bardzo cicho, ale bardzo wyraźnie wskazuje na to, czego trzeba unikać, a czego trzeba szukać.
Poprzednie filmy powstały wyłącznie w mojej głowie, a te trzy ostatnie właśnie są oparte na prawdziwych wydarzeniach, które potem oczywiście w trakcie pisania scenariusza były modyfikowane, zmieniane i powstawało coś takiego, co jest w tej chwili częścią prawdy i częścią jak gdyby mojej wyobraźni i mojego spojrzenia na temat.
Oni są chorzy, oni się powinni leczyć. Te wszystkie uzdrowienia.
Nie mów tak, ja nie chcę tego słuchać!
Wiedziałam, że muszę mieć młodą dziewczynę bardzo. Również chciałam mieć nieznaną osobę. Lubię pracować z takimi nieodkrytymi jeszcze, a zdolnymi dziewczętami. Ja ciągle liczę, że to jest film nie tylko o tych betankach i nie tylko o tym klasztorze, w którym robimy zdjęcia, ale że to jest film o czymś więcej, że to jest film o manipulacji.
Czuję. Czuję to. To jakby ogień się palił.
Po latach wykorzystywania jednak ludzi w dokumencie nadszedł taki moment, żeby tą kamerę obrócić na siebie i zobaczyć, jak to jest, kiedy samemu trzeba coś do tej kamery jakby powiedzieć w sposób filmowy, układając pewną opowieść.
Jeszcze masz 5 kilometrów. Spóźnisz się na darmową kolację.
Jeśli chcę o czymś poważnie opowiedzieć, to powinienem opowiedzieć o czymś, co znam, co jest ważne i co nie daje mi spokoju.
Po co tu przyjechałaś?
Rozmawiałam przez telefon z Ewą i cały czas płakała. Co ty wyrabiasz?
Zaczął brać leki, zostanę, aż złapie rytm.
On łapie rytm od 20 lat, gdybyś zapomniał. A ty myślisz, że ja nie próbowałam, żeby było tak jak dawniej?
Przecież on jest po prostu chory.
Próbowaliśmy ten lęk jakoś też inaczej nazwać, że to jest też taki trochę lęk wysokości, czyli lęk życia tak, jakby się chciało, sięgania po to, co wysoko, czyli jakby dążenia do tych celów, które sobie ustalamy. No, bardzo wielu z nas tak ma, że się jednak boimy podejmować pewne wyzwania, że wolimy się okopać na tych bezpiecznych pozycjach.
Przecież mnie nie dziabniesz, co? Już. No już. Puść, puść. Puść. Już. No już.